Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam coś specjalnego. Zaczynamy. Tadam, to jest mój medal ze szkoły, choć już są wakacje. To jest taki medal. Polska, to są tańce, na które chodzę w każdej szkole. One są, nas prowadziła pani Ola. Był występ. W następnym roku będzie statuetka. O, i taki jest jedyny, bo takiego nie można kupić w sklepie. To jest Polska biało-czerwony, to jest do zawieszenia, to jest takie o coś. On jest wyjątkowy, ojej. I tutaj pisze, nie wiem czy widzicie, tu pisze ogólnopolska szkółka tańca i dobrych manier. Tak, maniery też tam są. Centrum Tańca Wasilewski Felska i tutaj mamy program edukacyjny, automatyczny, coś takiego, można na taką stronkę wejść. O, i on jest okrągły, wygląda tak. W następnym roku będzie statuetka, a tam już to mówiłam. I to jest najlepszy z najlepszych. No, takie kółeczko, o. Tu jest dziewczynka. Tu jest chłopiec. No, tak to wygląda. Dobra, czekajcie. To tam, wybaczcie za maskę. Tak wyglądam. No. Czekajcie jeszcze. Zdejmuję maskę. I zobaczcie ostatni raz mój medal. Pa!